W tej Ewangelii dzisiaj Jezus dotyka bardzo trudnego dla nas tematu. Mianowicie dotyka tematu posłuszeństwa i przykazań. Trudny to jest temat. Ale zobaczcie, coś, na co wskazuje Pan Jezus, że istnieje bardzo mocna korespondencja między kochaniem Go i spełnianiem Jego przykazań. Że jedno i drugie musi iść w parze. I że właściwie to jedno z drugiego wynika. Kochać Go i spełniać Jego przykazania. Innymi słowy, że sobie ciężko to wyobrazić, że na przykład ktoś kocha, że ktoś wierzy, ale tych przykazań nie spełnia. No ciężko sobie to jakoś realnie wyobrazić. Natomiast czasami jest tak, że my spełniamy przykazania, ale zwyczajnie Go nie kochamy. Albo inaczej, jesteśmy motywowani w inny sposób do spełniania Jego przykazań, niekoniecznie miłością. I chcę ogólnie powiedzieć o takich trzech drogach naszego posłuszeństwa. Pierwsza droga, słuchajcie, bardzo popularna, bardzo popularna droga spełniania Bożych przykazań, czyli droga strachu. Droga strachu. Kaznodzieje bardzo lubią ją jakoś eksplorować, na nią wszystkich zapraszać, żeby ludzie się zwyczajnie Pana Boga bali. Ostatnio byliśmy na rekolekcjach, to były misje w Płocku i na tych misjach tak żeśmy usiedli kiedyś z księżmi i wspominaliśmy stare dzieje. No ja tam nie za dużo mogę wspominać, bo stary nie jestem aż tak bardzo, natomiast oni tak. I opowiadali o takich dawnych misjach, gdzie była taka pamiętna katecheza, pamiętna nauka o piekle. Kościół w ciemności, pośrodku jedno światło skierowane na trumnę i kazanie o piekle, o mękach piekielnych, o tym, jak po prostu będzie źle, żeby człowieka Panem Bogiem przestraszyć. Czyli to jest taka droga, nie, że ja się mogę bardzo bać, że Pan Bóg mnie na przykład ukarze za nieposłuszeństwo, nie? Że czeka mnie kara. I ponieważ boję się tego, to spełniam przykazania. To może być tak, że ja się mogę bać, że Pan Bóg się zemści na mnie, że się zemści na mojej rodzinie, może na kolejnych pokoleniach. Inna droga, zobaczcie, ale też związana ze strachem, to jest na przykład wtedy, że ja się boję wykluczenia z grona wierzących. Że bardzo mi zależy na tym, by być w gronie wierzących, by być na przykład właśnie katolikiem i wiem, że katolik powinien robić to czy tamto. Nie za bardzo w to wierzę, ale wiem, że powinien i dlatego to robię. Trochę ze strachu, bo boję się, że będę wykluczony z tego grona.
Może być tak, że ja na przykład mogę się bać opinii innych ludzi, nie, czyli co o mnie powiedzą, jak zareagują. Albo kiedy indziej boję się na przykład, że brak posłuszeństwa będzie jakoś, że ja przez brak posłuszeństwa utracę swoją godność. Że nieposłuszeństwo będzie dla mnie jakoś hańbiące, będzie jakąś plamą. Nie, zobaczcie, strach to jest bardzo silny motywator. Bardzo silny motywator. Ludzie ze strachu są gotowi robić największe rzeczy. I uwaga, to nie jest zawsze tak, że strach jest zły. To nie jest zawsze tak, że strach jest zły. Bo jestem w stanie sobie wyobrazić na przykład taką sytuację, gdzie strach jest w stanie nas ustrzec od okropnego błędu. Na przykład to jest sytuacja targnięcia się na swoje życie, gdzie człowiek jest doprowadzony już do takich granic, że myśli sobie, że nie popełni samobójstwa, bo boi się potępienia. Więc to nie jest tak, że strach zawsze jest zły, natomiast to nie jest też tak, że to jest doskonała droga posłuszeństwa i że chodzi o to, żeby na takiej drodze pozostać, jeżeli ktoś na takiej drodze się zastał. Druga droga, droga transakcji. Droga transakcji. Czyli jestem posłuszny dla jakiejś korzyści. Najczęstsze: Panie Jezu, Panie Boże, będę wypełniać przykazania, bo czegoś od Ciebie oczekuję. Czegoś od Ciebie oczekuję. Żebyś mi pobłogosławił. Nie? Na przykład będę dbać o czystość, bo będę mieć trudną rozmowę i chcę awans. Nie? Czyli innymi słowy, mam jakąś korzyść, którą chcę od Pana Boga uzyskać i na przykład dlatego mówię, dobra, to ja teraz będę dbać o czystość, żeby to dostać. Nie? Czyli innymi słowy, że jeżeli by nie było takiej perspektywy awansu, to ja bym zwyczajnie żył rozpustnie. Nie? A wchodzę na drogę transakcji z Panem Bogiem. Mogę na przykład przez moje spełnianie przykazań jakoś próbować odkupić swoje winy, że żyłem źle, żyłem okropnie, wpadłem w jakieś zło i teraz motywuje mnie to, że ja muszę Panu Bogu odkupić, bo On pewnie o mnie myśli źle. Więc żeby o mnie zmienił zdanie, to muszę zacząć żyć dobrze. Żeby Go przekonać albo żeby Go przeprosić moim postępowaniem.
Transakcja też niekoniecznie dotyczy takiej mojej relacji z Panem Bogiem bezpośrednio, ale też na przykład relacji z Kościołem, ze wspólnotą. Nie, bo na przykład słyszę, że by mieć ślub w Kościele, to muszę iść do spowiedzi. Dawno nie byłem, w sumie to zupełnie mnie to nie grzeje, absolutnie mnie to nie obchodzi, no ale chcę mieć ten ślub, no to dobrze, to pójdę. Nie? Ale następnym razem to będzie na chrzest. Z chrztem to też są w ogóle takie ciekawe rzeczy, bo ludzie na przykład chcą ochrzcić dziecko, natomiast w praktyce to w ich życiu Boga zwyczajnie nie ma. Nie? Boga nie ma w ich życiu. Tak na co dzień. Więc idą jakoś do spowiedzi, żeby był chrzest, żeby ksiądz nie robił problemu. Nie? Tylko że wiedzą, że na przykład po tym wydarzeniu, po tym chrzcie, po tej spowiedzi w ich życiu się zupełnie nic nie zmieni. Będzie tak, jak było. Ale wchodzą na jakąś drogę transakcji. I jest jeszcze ekstremalny przykład. On w ogóle okazuje się, że wcale nie jest czymś niespotykanym. Proszę o podniesienie ręki, bo wiecie, bo to jest tak, że na przykład, żeby być chrzestnym, no to mówią, że trzeba się wyspowiadać, nie? I dostać taką karteczkę, że trzeba podpisać, że spowiednik musi podpisać, że ktoś był u spowiedzi. Proszę o podniesienie ręki tych wszystkich, którzy kiedyś sprawdzali na internecie, za ile kosztuje taka karteczka podpisana, którą można dostać na różnych portalach. Parę osób sprawdzało. Ja też. I okazuje się, że można dostać. Że można kupić. Czyli innymi słowy, ktoś na przykład jest poproszony o to, żeby być chrzestnym. Chrzestny to jest osoba, która ma rodzicom pomagać w wychowaniu w wierze, ale na przykład żyje w konkubinacie, żyje w jakimś związku nieformalnym, w związku cywilnym, no i wie, że nie dostanie rozgrzeszenia, więc, no ale musi mieć tę kartkę. No to idzie sobie na OLX-a kupić. Tak, zapłaci tam jakieś, nie wiem ile to kosztuje dokładnie, bo to różnie. Natomiast, no, Himalaje hipokryzji. Himalaje hipokryzji. Ale zobaczcie, jest to jakaś droga transakcji, nie? Ja spełniam niby przykazania, ale tak naprawdę to, co mnie motywuje, to transakcja. Z Bogiem, z Kościołem. Na szczęście jest jeszcze trzecia. Na szczęście jest jeszcze trzecia droga, ta, o której mówi Pan Jezus w tej Ewangelii dzisiaj, czyli droga miłości. Droga miłości. Czyli spełniam przykazania, bo kocham. Bo kocham. A dlaczego kocham? Bo czuję się kochany.
Kocham, bo czuję się kochany. Jezus mnie tak zafascynował. Czytam Pismo, modlę się tym Pismem Świętym i widzę, jaka to jest niesamowita postać. Nie? I chcę być Mu zwyczajnie posłuszny. To, co On mówi, jest dla mnie ważne. Nie żeby zasłużyć na coś, nie ze strachu, ale po prostu z miłości, bo On jest dla mnie ważny. I wiecie, Ignacy Loyola ujął to świetnie. W pewnym momencie rekolekcji proponuje, żeby prosić podczas modlitwy o to, żeby najpierw Pana Boga, Pana Jezusa lepiej poznać, potem, żeby Go pokochać, nie? A na końcu, żeby iść w Jego ślady. Czyli poznać, pokochać i iść w Jego ślady. I ta kolejność jest nieprzypadkowa. Ta kolejność jest nieprzypadkowa. Bo najpierw chodzi o poznanie, potem o miłość, a potem o pójście w Jego ślady, a nie dokładnie odwrotnie. Czyli to nie działa tak, że ty idziesz w ślady Jezusa, czyli jesteś posłuszny po to, żeby On cię pokochał. Najpierw kochasz, a potem jesteś posłuszny. Czyli to też nie jest tak, że ty wykonujesz przykazania po to, żeby Go lepiej poznać. Najpierw poznać, potem pokochać i potem naśladować. Bo jaki sposób chcesz kochać, jeżeli nie znasz? Więc jeżeli jest w tobie jakikolwiek bunt związany z tym, żeby przestrzegać przykazań, żeby być posłusznym Jezusowi, jeżeli jest to dla ciebie jakikolwiek trud, to jest prosta droga, żeby to zmienić. Najpierw zainwestuj w poznanie Jezusa. Potem zobacz, czy wzbudza się w tobie miłość, bo widzisz, że jesteś kochany, że jesteś kochana. I będziesz zmotywowany do tego, żeby przestrzegać Jego przykazań. Najpierw poznaj, pokochaj i potem naśladuj.